znajdzie każde z was Muminków się przenieście świat, siądźcie przy kranach prąg, i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki wasze muminki prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch bo przy muminkach zleci czas, zapomnij troski każde z was, bo to muminki Potomu muminki, waszem uminki, Potomu to muminki, o minki. Pa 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 pa. pa. Czarodziejski kapelusz. Włóczyki, który najbardziej lubił samotność, rozbił swój namiot jak zwykle nad brzegiem rzeki i będzie w nim mieszkał aż do zimy. Muminek który często czuje się samotny, choć rzadko jest zupełnie sam, lubi przebywać w towarzystwie Włóczykija. Włóczykiju! Włóczykiju! Nie ma go. Pewnie zapomniał i znów gdzieś powędrował sam. Jak można lubić samotność? Ja też czasem chciałbym być sam. Tak ci się zdaje. Wybierzmy się dzisiaj gdzieś razem? Wybierzemy się, ale jutro. Przecież mieliśmy iść dzisiaj. Tak to prawda. Już zapomniałeś, że umawialiśmy się na dziś? Może wy, bo ja się nie umawiałem. Właśnie, że się umawiałeś. Miałeś iść razem z nami, żeby zbierać muszelki. I to właśnie dziś. Więc na co czekasz idziemy? Do one, do one, do one. Hey! To głos Rika. Do one, do one, do one. A dokąd to się wybieracie? Zazdroszczę włóczy kijowi. Czego? Mniejsza o to. Ciekawe, dokąd on powędrował Może i dziś znajdziemy coś tak niezwykłego jak ten kapelusz Tak, kapelusz był rzeczywiście niezwykły Naprawdę go wyrzuciłeś? Mhm. Mm, wielka szkoda Przecież on był bardzo niebezpieczny Zamienił mnie w okropnego potworka Ale skorupki zamienił w obłoczki To była zabawa może znajdę muszle z perłą. Troszeczkę migotko. Sama nie dam rady, musisz mi podać rękę. Aaaa, co to? Chcesz zniszczyć moją dziurę? Nie przepraszam, już wychodzę. Przestań przynajmniej krzyczeć. Wypłoszysz mi całą zdobyć i co będę jadł na obiad. Nic ci się nie stało? Nie mogłem jej dosięgnąć Oj, chyba nie mrówki będę dzisiaj jadł na obiad Mominku, ratuj mnie Riku, wskakuj tam szybko Dlaczego ja? Pomożesz mi, nie bój się, zaraz się wyciągnę Ty jesteś z nas najwyższy, nie rozumiesz? Skakuj szybko Postanowiłem cię pożreć Szybciej, Riku Ale ja... No właśnie, wstrętny, tchórz Pana jesteś tchórzem Trzymajcie mnie, Mominku na mam, 急いまし Gdzie byłeś, włóczikiu? Powiem ci, ale przyrzeknij, że nikomu nie powiesz. To ważne. Przyrzekam. Chodzi o czarodziejski kapelusz. Rzeka wyrzuciła go na brzeg. <laughs> I teraz dzieje się coś strasznego. Co takiego? Chodź. Trzeba go było wyrzucić gdzieś daleko, a nie tuż, koło mostku. Tak, to nie był dobry pomysł. Chodź, zobaczysz sam. Widzisz, jest tam, zaczepił się o konar drzewa. Niezbyt dobrze widać, ale wydaje się, że z kapelusza wypływa czerwona woda. Według mnie to wcale nie jest woda, to musi być coś innego. Trzeba go wyciągnąć. Aha, wtedy wszystko się wyjaśni. Poradzisz sobie? Chyba tak. Masz go? Tak. Zrobimy z kapeluszem? Nie. Nie można go tak zostawić byle gdzie. Jakieś stworzenie wejdzie do środka, no i wiesz. Teraz możemy mieć tyle soku malinowego, ile zechcemy. Wystarczy tylko nalać wody. Nie jestem taki pewny. Może tylko woda z rzeki zamienia się w sok malinowy. Z tym kapeluszem nic nie wiadomo. Lubię sok malinowy. Sprawdźmy to. Muminku, czy jesteś niewyspany? Coś mnie obudziło w nocy i nie mogłem zasnąć, i czytałem. Akurat! Słucham? Akurat wcale nie czytał! Dlaczego tak mówisz? Bo nie czytałeś, ja też nie spałam. Hm. I bardzo dobrze wiem, co robiłeś w nocy. Spałaś! I przyśniło ci się, nie wiadomo, co! Śpieszę się, mamo, dziękuję. Wiem, co robiłeś w nocy, widziałam! Nie lubię słuchać, jak ktoś opowiada, co mu się śniło. To nudne! Nic nie rozumiem. O co tu chodzi? O nic ważnego. Tak sobie tylko żartowałam. Ja też się śpieszę. Dziękuję. Przede mną nic się nie ukryje, zwłaszcza nic ciekawego. Ciekiju! Już wiem, do kogo należy kapelusz. Do kogo? Do czarodzieja. Czarodzieja? Właśnie przed chwilą spotkałem paszczaka i on mi powiedział, że kiedyś widział tego czarodzieja. Śnił mi się, latający czarodziej. Na grzbiecie czarnej pantery? Tak, bo ten czarodziej lubi rubiny i zbiera je. Dlatego ciągle lata na czarnej panterze i szuka rubinów wszędzie, gdzie tylko mogą być. Kiedy zgubił kapelusz? Na pewno wtedy, kiedy przyleciał szukać rubinów w Dolinie Muminków. Myślisz, że on ma dużo takich kapeluszy? No, nie wiem. Może nawet nie wie, gdzie go zgubił, prawda? W Kiju? Nie mam pojęcia. Może nie wie. Wiesz? Choćby nie wiem co, muszę zbadać, co jest z tym kapeluszem. Przeprowadzisz eksperyment? Jaki? Mrugolwy to tylko groźnie wyglądają, ale są bardzo słabe. Wiem, muszą mieć kilka godzin, żeby się zagrzebać w piasku. Wcale nie. Wystarczy im tylko godzina. Godzina? Ty chyba żartujesz? Jak na zagrzebanie się w piasku to długo. Czy dobrze słyszę? Mówicie o mnie. Zastanawiamy się, jak szybko potrafisz zagrzebać się w piasku. Jestem silny i robię to bardzo szybko. Muminek uważa, że wystarczy ci zaledwie godzina, ale ja w to nie wierzę. Tylko ty możesz rozstrzygnąć nasz spór. Pokaż nam, jak szybko to robisz. Dobra, uważajcie! No i co? Widzisz, że jest bardzo szybki? Hmm, dziwne. Zawsze trwało to wiele dłużej. Na pewno miał gotową dziurę. O, nic podobnego. Czyżby? Mogę się równie szybko zagrzewać wszędzie, dosłownie wszędzie. Spróbuj tu, zobaczymy. O, właśnie tu, gdzie ten kamień, to odpowiednie miejsce. Gdzie chcecie, mnie tam wszystko jedno. No to proszę, zagrzeb się tu. No, jesteś gotowy? Tak, mieście czas. Ha! O, Wiesz, zajęło ci to zaledwie sekundę! Wspaniale! Jest dużo szybszy niż myślałem! Rzeczywiście! Lepiej usiądę. Będzie bardzo zły. Widziałam, jak złapaliście mrówko lwa! Mała mi! Tak to ja. A więc w nocy też nas obserwowałaś? No pewnie. I rozgadałaś wszystkim? Jeszcze nie. Ale za to następnej nocy pójdę z wami. A jak cię nie obudzimy, to co? Poskarżysz na nas tacie i mamie? Wiesz, że ja nigdy nie skarżę. A to co innego? Zastanowimy się. I co z nim zrobimy? Nigdzie nie ma mojego kapelusza. A gdzie go widziałeś po raz ostatni? Musisz sobie przypomnieć, bo inaczej nigdy go nie znajdziemy. Patrzcie, ile wody! Czy piasek w tym miejscu był aż taki wilgotny? A może to mrówkole zdążył zamienić się w co innego? Pewnie tak. Chyba już dosyć. Zeskakuję. Aż tak osłabł, że nie może odsunąć kamienia. Może mu pomóc? Nie, boję się. Pomogę mu! Gdzie mrów Kolew? Odwróćmy kapelusz. Nie, ja nie chcę! Nie! A -a. Przecież jest. Ja. Pestaň, nie pchaj si. Chybaň si. Przed chwilą widziałem czarodzieja. Tak, tak, to był on. Na pewno szukał swojego kapelusza. Pewnie tak. Dobrze go ukryłeś? Gdzie? W piwnicy. Nikt go nie znajdzie? Myślę, że nie. Tylko ja i mała mi wiemy, gdzie on jest... Hmm. Kawałek włóczki. Czy może w tym kapeluszu zamieni się w spaghetti? To raczej nie. Musiała ci o czymś powiedzieć. No o czym? O tym, że w tym domu dzieją się niesamowite rzeczy. W naszym domu? W piwnicy wyrosło drzewo. Drzewo, jak to miło. Czy mówisz o tym drzewie, kochanie? O tym, jak szybko rośnie. Zaraz dotknie sufitu. Czy wiesz skąd ono się wzięło? Włożyłam kawałek włóczki do kapelusza. Przecież wyrzuciliście kapelusz. Tak! Ale potem znów go przynieśliśmy i ukryliśmy w piwnicy. Co teraz robić? Trzeba zawiadomić tatusia, może on coś wymyśli. Proszę, drzwi są otwarte. To wielki dom, możesz sobie rosnąć i rosnąć. Nawet nie wiedziałam, że jestem taką ogrodniczką. Może chcesz trochę wody? Szybko wydaj owoce, uwielbiam gruszki. Proszę. Przepraszam, że ci przeszkadzam, mój drogi. O co chodzi, kochanie? To zła wiadomość. No mów, wysłucham spokojnie. Y y chyba będziesz musiał przerwać pisanie i zejść jak najszybciej na dół, mój drogi, zanim będzie za późno. Za późno? Czuję, że nam coś zagraża. Ale niczego się nie bój, kochanie, na pewno cię uratuje. Idziemy, no chodź, moja O, nie! Zabieraj się stąd. Zostaw w spokoju biurko mojego męża. Słyszysz, co mówię? Kochanie, już idę, idę. Czy możesz zaraz podać mi piłę? Tak, miałaś rację, to prawdziwa katastrofa. Daj piłę, szybko! Niestety, mój drogi, piła jest w piwnicy. Nie sądzę, żebym się tam dostała. Muszę je pokonać gołymi rękami i zrobię to, kochanie. Że ta katastrofa trwa już zbyt długo. Spójrz na to inaczej. Od tej pory już nigdy nie zabraknie nam drewna na okno. Ja Cię nauczę dobrego zachowania. Odechce Ci się napadać na dom muminków i robić takie zamieszanie. Ojej, drzewo zakwitło. Zobacz, ile kwiatów. Och, są już owoce! Tatusiu, widzisz? Mamy mnóstwo pięknych gruszek. Spróbuj, jakie pyszne. Włóczykiju, spójrz, co się stało. Pewnie mała mi wrzuciła coś do kapelusza. Się wydostać. Trzeba znaleźć piły i siekiery. To niemożliwe! Wszystkie narzędzia są w piwnicy. Nie dostaniemy się tam. No tak. Musimy sprowadzić pomoc. Nie trzeba, mój mały. Czy to pan czarodziej? Tak, to ja. A więc znaleźliście mój kapelusz? Tak. Leżał na samym szczycie góry. Dziękuję wam bardzo. Widzę, że to drzewo pięknie się rozrasta. Drzewo o tysiącach kwiatów. Zniknij! Szanowny panie czarodzieju, ma pan wyjątkowy kapelusz. Przepraszam za kłopoty. Nic nie szkodzi, jesteśmy wdzięczni za to, że pan nas uratował. Jest pani bardzo łaskawa. Przy okazji zapytam, czy nie macie rubinów? Skoro znalazł się tu mój kapelusz, to nie jest z pewnością przypadek. Mam jeden, proszę. Dostałam go w prezencie od taty Muminka. Bardzo piękny. Ma pani wielkie szczęście, ale nie jest to Rubin królewski, którego wszędzie poszukuję. Rubin królewski? Tak, szukam go już od stuleci. Przemierzyłem cały świat, zbadałem góry i doliny, mimo to nie znalazłem go. Jeśli go znajdziemy, rozpalimy ognisko i nadamy sygnał. O, jest pani niezwykle łaskawa. Czuję, że się jeszcze spotkamy. Ten czarodziej trzeba zebrać drewno i ułożyć w drewutniku. Pomożecie mi, tak! Tak. tak? Solidny konar. I w ten oto sposób kapelusz czarodzieja zniknął na zawsze z doliny muminków. Tata i mama byli z tego bardzo zadowoleni, ale Muminak trochę żałował ze względu na ten sok malinowy. Muminki się cieszą radością i życiem, muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie, muminki. Że wszystko jest dobre i jasny jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty. Muminki Muminki Wersja polska telewizyjna studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Marzena Kamińska. Dźwięk Paweł Gniado. Montaż Zofia Piosenka z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego. Po pracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Sporowski. Kierownik produkcji Dorota Wilbek-Załęska. Wystąpili. Jacek Kawalec, Anna Frudówna, Janusz Bukowski, Jerzy Zelnik, Jacek Jarosz, Artur Kaczmarski, Małgorzata Boratyńska i Krystyna Kozanecka. Mówiłki.